Zejdźmy może na chwilę na ziemię, bo jesteśmy już na terenie nowej atrakcji turystycznej Zabrza. Długo wyczekiwane otwarcie zrewitalizowanej wieży ciśnień na Zamoyskiego odbyło się zaledwie dwa tygodnie temu w trakcie obchodów stulecia nadania Zabrzu praw miejskich. Czy warto było czekać? Oj tak! Zabrze zyskało kolejną perłę poprzemysłowej architektury i świetny punkt widokowy. Wewnątrz, na czwartym piętrze, znajduje się interaktywna wystawa poświęcona roli węgla w przyrodzie i rozwoju ludzkości. Koniecznie wdrapcie się do kopuły, z której przez okrągłe okienka zobaczycie fantastyczne widoki okolicy. Piętro niżej znajduje się kawiarnia z wyjątkowym stolikiem wiszącym nad przepaścią. Tylko dla osób o mocnych nerwach.
Wieża liczy już ponad sto lat i zbudowano ją w stylu modernistycznym. Jest to prawdziwy unikat na skalę kraju. Choć rewitalizacja wzbudziła sporo kontrowersji za sprawą dobudowanego szybu windy i pochłonęła kosmiczną kwotę, to jednak i tak wzdycham z zazdrością jako mieszkaniec sąsiednich Gliwic, gdzie o takim przywracaniu życia poprzemysłowym zabytkom możemy tylko pomarzyć. Czy warto wpaść do Zabrza? Jasne, że tak. Zobaczcie inne moje filmy z atrakcjami tego miasta i przyjeżdżajcie. Nie zawiedziecie się.